Cześć wszystkim, z tej strony Kuba i dzisiaj mam coś dla Was e, nietypowego. Nietypowego dlatego, że o ile nadal zostajemy w temacie klocków, bo jak wiecie, recenzuję głównie zestawy z lat dziewięćdziesiątych, wcześniejsze i też późniejsze, to e, tym razem nie są to klocki Lego. Tak, nadal są to klocki, ale już nie Lego. Jest to e, zestaw z firmy CaDa, jest to chińska firma z tego co kojarzę. I posiada takie same elementy, które są kompatybilne z Lego, głównie dlatego, że patent Lego na klocki wygasł już jakiś czas temu i teraz każdy może do woli kopiować study i wyglądy, i wygląd klocków Lego zarówno oficjalnie, jak i <laughs> nieoficjalnie, ze względu na brak patentu właśnie. I w związku z tym, że Lego ostatnio trochę za bardzo szaleje, jeśli chodzi mi o cenę i jakość ich produktów, bo te ich zestawy są coraz bardziej płytkie, a są coraz droższe, postanowiłem, że spróbuję może alternatywy. Nie jest to oczywiście film sponsorowany, bo <laughs> nie jestem takiej rangi youtuberem. Postanowiłem kupić ten zestaw za własne pieniądze i zrecenzuję go też odpowiednio, podsumowując wszystkie plusy i minusy, ale no trudno trochę się zamykać na jedną firmę, zwłaszcza że może alternatywy są też ciekawe. Takie jest moje zdanie, bo zawężanie się tylko do jednej marki może być szkodliwe. Tym bardziej, że te klocki są naprawdę dobrej cenie. Ciekawe jak z jakością, to się przekonam. Co mnie zainteresowało w tych klockach, to przede wszystkim cena, bo mamy siedemset sześćdziesiąt osiem elementów w cenie jakiejś, nie wiem, do stu pięćdziesięciu do dwustu złotych, co jest naprawdę wow. Mam nadzieję, że jakość też będzie chociaż znośna. Minusem tego zestawu na pewno jest brak minifigurek, ale co mnie głównie zaciekawiło, to jest to, że to, ten zestaw posiada podświetlenie L E D do klocków. Jestem ciekaw, jak to będzie działać, głównie dlatego kupiłem ten zestaw. Z tego co widzę, są też dostępne takie ala modulary z japońskiej ulicy, niczym wyjęte z mangi. Z pewnością będę chciał je zrecenzować na tym kanale. Jeśli jesteście zainteresowani tym, to też dajcie znać, czy, czy mam to kontynuować, czy nie. Z pewnością i tak będę, ale chyba że będzie mocno negatywny odbiór tego filmu, to wtedy może się zastanowię, czy warto to dalej brnąć. No i co? No i przejdźmy może w takim razie do kartonika. Kartonik dotarł do mnie dosyć mocno pognieciony, no ale cóż, trudno. Muszę przyznać, że jest to fajnie skonstruowane. Widzimy tutaj jakiś biurowiec w stylu nowoczesnym. Widzimy podróbę Starbucksa oczywiście. Nazywa się to Cadabucks Coffee. Jest to typowa budka, kawiarnia mini. Mamy jakieś kwiatki oczywiście, wiadomo, całą kawiarnię.
E, mamy własne logo z kawą. E, mamy oświetlenie, o którym już wspomniałem, i klocki, które są po prostu kopią klocków Lego, no bo nie powiem, że są inne jak, jak nie są. I właśnie to, co mnie ciekawi najbardziej, jak będzie działało właśnie to podświetlenie L E D. Zestaw ma <laughs> dziwny numer i pewnie też dlatego to nie jest popularne, bo te numery naprawdę ciężko spamiętać, na pewno ciężej niż Lego, bo jest to C sześć sześć zero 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 pięć W. Trochę za dużo, za długa nazwa jak na moje. E, mamy też e, imię projektanta, który zaprojektował ten zestaw. Zobaczymy, czy ocenimy go dobrze, czy nie. E, na pewno na plus jest to, że to pudełko jest e, drukowane w, z takim wybrzuszeniem. To, to jest element błyszczący i nie jest równy z, z resztą tekstury. Fajnie, fajnie to wygląda i fajnie się to dotyka. To na pewno na plus, bo widać, że pudełka są lepszej jakości niż z Lego, bo te z Lego już od dawna odbiegają od tego, co kiedyś było. Zestaw z pewnością był otwierany, bo polski importer musiał, bo widzimy tutaj tę e, taśmę klejącą. Polski importer z pewnością musiał dołożyć jakieś swoje instrukcje czy spolszczenia, więc zestaw na pewno był otwierany wcześniej. Ja tylko przeciąłem tę, tę, tą taśmę klejącą. A widzimy, że oczywiście było robione w Chinach. Kolejny bok to jest ujęcie jakby w aparacie na całą kawiarenkę z podanymi wymiarami. Bardzo fajnie. Z góry a, tylko jeden element, jeden do jednego, ok. No i kolejny bok to jest chyba w, wrzutka na tył tej kawiarenki z podanym kodem Q R, także możecie sobie odwiedzić stronę producenta. I zacznę, co jest z tyłu. No, z tyłu też są jakieś grafiki przedstawiające e, wnętrze kawiarenki. Wygląda to fajnie, mam nadzieję, że też będzie się fajnie składało. Do tego przejdę za chwilę. Można też instrukcję pobrać ze strony, którą widzicie tutaj. No i co? No i otwórzmy może w takim razie. Dobra. Grube pudełko, naprawdę fajnie zrobione, jest grube i jest mocne, co na plus. No tu mam oczywiście dodatek od importera. Akumulatorka i to pewnie to po prostu wymogi Unii Europejskiej albo naszego prawa. Cześć Batmanik. Co jest fajne, do książeczki dodają mnóstwo naklejek, co niektórzy się złapią za głowę. Kod już wchodzi do kartona oczywiście. Niektórzy się złapią za głowę i mimo, że się to spodoba, jeśli naklejki są dobrej jakości, ale widzę, że nadruki są dobrej jakości. Nie wiem jak ich, jak ich wykonanie, bo naprawdę nadruki są wyraźne.
Może nie są tutaj, jak widzicie na tym kalkulatorze, może nie są super spasowane, ale reszta wygląda ok. Jakieś napisy czy coś, to naprawdę jest wyraźne, czytelne, także to może się udać. I instrukcja jest w formie książeczki i nie jest pognieciona, co na plus. Dobra. Mamy woreczki. Woreczki nie są ponumerowane, więc trochę będzie z tym zabawy. Zobaczcie, jaki fajny rozdzielacz. <laughs> Niebieski, trochę kopia oczywiście oryginalnych klocków, ale fajnie wygląda, ciekawe jak będzie się sprawował. Postaram się znaleźć tylko ten woreczek z oświetleniem L E D. A, tu jest. Tu jest przycisk do zmieniana, zmieniana po prostu, zmieniania po prostu y, trybu oświetlenia na pewnie jakieś migoczące czy jakąś dyskotekę. Zaraz to otworzę i zobaczę, czy to działa, bo to będę musiał sprawdzić najpierw. Myślę, że podłączę. To jest coś takiego na U S B typowe. A, jedna listewka z tym i do tego diody L E D, nic specjalnego. Spróbuję to podłączyć do telefonu, może mi się uda, żeby po prostu złapało zasilanie. Tak, jest. Jak widzicie, nawet ładnie świeci. To jest stałe światło. Oczywiście tryb dyskoteka. No, dobra, to działa, także będę miał z tym sporo zabawy. E, no i co? I zobaczmy jeszcze może jakieś inne woreczki. O, to jest ciekawe. Zobaczcie. Lego wrzuca swoje okienka do luzem po prostu do klocków, do wszystkich, wszystko ze wszystkim i są porysowane. A tutaj CaDa pomyślała i elementy tak zwane szklane mamy umieszczone w osobnych woreczkach, co jest naprawdę sporym zaskoczeniem i sporo na plus. Naprawdę to szanuję. Zapowiada się obiecująco. Przynajmniej wiem, że nic nie porysuje producent, a tylko ja mogę to zrobić z własnej winy, jeśli będę nieostrożny. To naprawdę fajne. Coś jeszcze wartego uwagi? O, kolejna szybka, która też jest w osobnym opakowaniu. Na, nie, no naprawdę jestem pod wrażeniem, jeśli chodzi o dbałość o szczegóły. Tu już biją Lego na głowę w tym momencie. Wiecie co, to ja w takim razie zbuduję sobie ten zestaw. Nie będę was zamęczał budową, bo nie wiem, czy będę przeklinał podczas tej budowy, jeśli klocki okażą się słabej jakości, więc wolę wam tego oszczędzić. I wrócę do was z gotowym zestawem. Za chwilę wracam. Czym z, z...
Dobra, ja już jestem ze zbudowanym zestawem i zanim przejdę do głównego budynku, chciałbym zwrócić uwagę na parę rzeczy, które według mnie są warte wymienienia. A pierwszą jest rozdzielacz klocków, który jest bardzo, można powiedzieć, bliźniaczo podobny do tego ze znanej duńskiej firmy. Pełni tę samą funkcję, ma nawet te same elementy, jest po prostu trochę szerszy i jest w kolorze przeźroczysto-niebieskim. Mimo wszystko na plus, że oni taki element dodają, jest on bardzo przydatny w niektórych miejscach, jak się pomylimy. Drugim elementem, na który bym chciał zwrócić uwagę, jest to, że mamy tutaj od groma naklejek. Niektórych nie wykorzystałem, bo po prostu już mi się nie chciało. Wykorzystałem tylko te podstawowe. A zobaczcie, mamy tutaj na dobrą sprawę dziewiętnaście naklejek. Nie ma tutaj ani jednego zadrukowanego elementu. A firma CaDa albo jeszcze nie opracowała jeszcze tej technologii, żeby zadrukowywać elementy, albo po prostu im się nie chce, albo tak jest taniej. Nie wiem, która z tych opcji jest prawdziwa. Faktem jest, że mamy masę naklejek. Ja akurat lubię naklejki, więc mi to nie przeszkadza. Naklejki są na tyle dobrze odwzorowane. Tam je, jeden, jedna naklejka była a, taka dosyć krzywa, reszta była w porządku. A, jeśli chodzi o naklejki, to one mi nie przeszkadzają, bo ja lubię naklejać, więc nawet mi to sprawiło frajdę. W większości z Was pewnie to będzie utrapienie. I co ważne, słuchajcie, widzicie ten napis tutaj? To są, to jest, to są dwa klocki, które są połączone jedną, jedną naklejką. Coś, z czego Lego wycofało się lata temu i coś, co jest dzisiaj uważane za zbrodnię na klocku. A, a firma CaDa dopiero <laughs> może się o tym przekonać pewnie za jakiś czas. A, no dobra, w takim razie przechodzimy do instrukcji. <clears throat> Instrukcja dla niektórych może wydawać się monotonna, a, bo mamy dosyć jednolitą tutaj barwę. Mamy po prostu czarny, szary, brązowy, e, jakiś jasno-szary. Nie ma tutaj za dużo kolorowych klocków, więc trochę oczy będą boleć po budowie tego, bo będą się nam w końcu mieszać te kolory. Ale na co chciałbym zwrócić uwagę, to to, że w swoich instrukcjach nie stosują się do zasad, które sami sobie narzucają, czyli na przykład na tej stronie, co jest bardzo fajne i co myślę, że Lego mogłoby skopiować od CaDy sw- swoją drogą, że mam pokazane, na ile studów jest dany klocek. Tutaj na przykład widzimy, że ten to nie jest klocek na pięć, na osiem, na dwanaście, to jest szóstka i powinniśmy użyć szóstkę na sześć studów. A jest to genialne, naprawdę mega ułatwia robotę i byłem pozytywnie zaskoczony, bardzo pozytywnie zaskoczony, że takie coś robią. Ale z kolei już gdzie indziej takiego czegoś nie ma w innych elementach, co szkoda, więc nie zawsze to się uda tu wyłapać. A myślę, że, że powinno być przy każdym elemencie, zwłaszcza jeśli mamy tak jednolitą barwę klockową tutaj.
I co by tu jeszcze wymienić, jeśli chodzi o instrukcję? Instrukcja naprawdę jest bardzo dobrze poukładana. Nie, nie traktują kupującego jako takiego dziecka, którego trzeba prowadzić za rączkę, że jeden element na jedną stronę. A mamy zazwyczaj pokazane więcej elementów, które trzeba ułożyć. Jest to bardzo czytelnie i ładnie pokazane. Także to na plus. Bardzo miło mi się składał ten model i nie sprawiał on mi trudności. A instrukcja nie jest też zbyt gruba, co też się bardzo chwali, bo takie książeczki są dosyć upierdliwe. Na tyle wzorem Lego mamy tutaj ilość elementów oraz jakie elementy występują w zestawie. A jak już wspomniałem, szyby większe są pakowane osobno, co jest naprawdę mega opcją. Za to wielki szacun po koniec świata dla tej firmy. A, no i co? I to o tyle, jeśli by chodziło o instrukcję. E, w-, tutaj za chwilę zobaczycie też jeszcze, że CaDa stosuje coś, z czego Lego się wycofało już łohoho z dwadzieścia lat temu, może piętnaście. I są to chromowane elementy. Są tutaj aż, można powiedzieć, cztery chromowane. Są one dobrej jakości, aczkolwiek ten chrom jeszcze nie złazi, więc jest jeszcze nadzieja, że może to jest dobrej rzeczywiście jakości i to się trochę utrzyma przynajmniej na zestawie. Czas pokaże. No i co? No i przechodzimy w takim razie do a, samej kawiarenki. Jest to oczywiście kopia Starbucksa, jak można się domyśleć. A, tylko muszę tutaj dopre-, do, doprecyzować. Jest to kopia Starbucksa, ale jest nazywane Cadabucks Coffee. Nawet nie silili się za bardzo, żeby tutaj jakieś logo było inne. Cześć, kotek. A po prostu mamy zielone logo z, z filiżanką, napis Cadabucks Coffee, bardzo podobny do innego. Sama kawiarenka jest bardzo malutka i, i przyjazna. Mamy pochylne okna, mamy okienko do drive-thru, mamy jakąś wystawę na kawiarence, gdzie można kupić kubki oraz pewnie jakieś kawy, oczywiście też z logiem firmy. Tutaj mamy drzwi, oczywiście ścianka z cegiełki, jak żeby inaczej, przecież musi być modnie. Dwa wielkie okna, trochę mniejsze okienko. Tutaj oczywiście zabudowa z drewna, żeby wiadomo było jak najnowocześniej. Na górze bardzo fajny akcent, bo mamy jakieś elementy wentylacji i otwierany dach, ale on nie służy wentylacji, tylko temu, żeby tu wrzucić kabelki od światła, które pokażę potem. Ale w takim razie starajmy, postarajmy się może to unieść. To nie jest zaczepiane na study, to jest luźno, także to nie będzie trudne. Tak wygląda to od spodu. Ułożyłem to najlepiej jak umiałem, żeby to miało sens według instrukcji. Wybaczcie. A według instrukcji, więc no jakoś to działa, a na pewno świeci, co mnie bardzo cieszy, bo się bałem, że jakiś kabelek przerwę.
Już się interesujesz kabelkami, nie? Oczywiście, że Cię już interesują. No i zobaczmy od środka samą kawiarenkę. Mamy tutaj szeroką taką ławę, na której stawiamy kubki. Wiadomo, jak ktoś chce wypić na stojąco też może. Mamy kwiatki, które są bardzo ładnie, bardzo ładny kolor tych kwiatków, bo jest niebieski, żółty, także taka trochę flaga Ukrainy. Z tej strony mamy właśnie ową witrynę z kubkami i z kawą. A mamy samą ladę, jakieś babeczki, czy tam mafiny, do tego jakieś ciasteczka. A y, ciasteczka, nie myślcie sobie, to nie jest zadruk, to też są wszystko <laughs> nalepki. A, także to trzeba było osobno nalepić na każdym tym elemencie. Trochę z tym roboty jest, z tymi nalepkami. E, tak samo dolar też jest, na, to jest, też to jest nalepka, to nie jest zadruk. No i tutaj mamy nasz ekspres do kawy, jakieś dodatki, znowu kubki, szklanki, a jakąś kasę tutaj, nie wiem czy ją widać. I mamy też menu, nie wiem czy mi wyostrzy kamera, ale spróbuję. Mamy menu sezonowe i jakieś specjalności. To rzeczywiście tam widać jakieś pozycje, bardzo fajny nadruk. Jest kasa, to jest właśnie ten najgorzej wykonany <laughs> element, jeśli chodzi o, o te naklejki, bo jest on krzywy i klawisze wystają poza ramę, co trochę boli, no ale dobra, trudno. Bardzo mi się podoba wykonanie tej kasy, bo jest takie dosyć innowacyjne. Mamy z jednej strony jakiś wyświetlacz, a z drugiej strony typową kasę. No i mamy też menu takie typowo jak się robi na takich deseczkach czy na jakichś małych tablicach, też bardzo fajnie. No i mamy, wiadomo, zegar, jakieś obrazy naścienne, żeby pokazać, że, że to jest rzeczywiście miejsce, w którym przebywają ludzie. No i co? No i myślę, że ten wygląd rzeczywiście się tu sprawdza. Trzeba by dodać tylko minifigurki. No tutaj jest oczywiście główne wejście. Szkoda, że nie ma klamki, więc zakładam, że to są jakieś drzwi automatyczne, bo ciężko by było je otwierać stopami. Chyba że Chińczycy potrafią. A ty potrafisz? Oj, cholera. Wystraszyłem kotka. No ale dobra, nic, przeżyję. No i co? I właściwie jeśli chodzi o omówienie tego zestawu, to by było tyle. On mi się bardzo podoba, muszę przyznać. A budowa tego trochę nastręcza problemów, bo trzeba wyczuć, jak włożyć klocki w poszczególne ten. Nie jest to jakoś specjalnie trudne, ale trzeba się po prostu przyglądać. Ja już byłem trochę zmęczony, bo budowałem ten zestaw już późno w nocy. I może zmęczenie spowodowało to, że trochę źle odczytałem instrukcję, ale ogólnie jest to do ogarnięcia. Jedynie żałuję, że to nie jest zamykane. To powinno być zamykane, to drive-thru. No ale nie można mieć wszystkiego. To jest bardzo tani zestaw, a mimo wszystko dostarcza frajdę. Niektóre rozwiązania tutaj konstrukcyjne są skopiowane z innych firm, a niektóre mnie zaskoczyły, co też na plus, bo lubię jakieś innowacje tu zobaczyć.
No i co? I myślę, że w takim razie czas pokazać Wam opcję z L E D ami. To ja gaszę światło i zaraz wracam, pokazując Wam, jak to się fajnie prezentuje. Słuchajcie, jeszcze jedna kwestia. A firma CaDa dosyć mocno stawia na to, żeby ludzie sami sobie składali elementy. Zobaczcie chociażby tutaj na e, krok A siedemdziesiąt siedem e, mamy ten zawias do drzwi, który trzeba samemu połączyć. Firma Lego już daje nam złączone elementy, tutaj musimy sobie je sami połączyć. Jest to dosyć niebezpieczne, bo te elementy moim zdaniem mogą się połamać, jeśli użyjemy nieodpowiednio dużej siły, więc trzeba to robić z wyczuciem. No i jeśli połamiemy to, to już mamy po drzwiach, bo już nie zrobimy zawiasów i nie będą się otwierały. Także na to należy uważać, przynajmniej w tym modelu. Nie wiem, jak będzie w kolejnych, przekonam się. Ale jeśli zamierzacie kupić ten zestaw, to uważajcie po prostu na te zawiasy, bo jest to cienki plastik i moim zdaniem łatwo będzie go połamać. Także tu uważajcie. Ja na szczęście żadnej tragedii tutaj nie doznałem, ale w razie czego miejcie to na uwadze. Dobra, ja już jestem z powrotem i mamy tutaj oczywiście U S B, które możemy podpiąć nawet do smartfona, jeśli mamy przejściówkę. Po prostu chodzi o to, żeby uzyskać jakieś źródło zasilania energii. No i co? I naciskam pierwszy przycisk. To mamy takie właśnie migotające światełko. Bardzo fajnie to wygląda. To naprawdę będzie świetnie się prezentowało jako ozdoba świąteczna, zwłaszcza teraz, że recenzuję to w grudniu. A jeszcze pokażę z innego ujęcia, tylko staram się, żeby kabel nie był jakoś tam przegięty. Dobra, naciskamy kolejny raz przycisk. Mamy trochę szybsze te światła. Tu mamy światło takie bardziej stałe, bo ono się zmienia po prostu raz po raz. Tu mamy narastająco i będzie tak migało. Tu mamy typowo dyskotekę, czyli niezła impra już jest. I tu jest chyba dopiero światło stałe. Nie, to też miga, ale jeszcze wolniej. Kolejna dyskoteka. O, i teraz mamy światło stałe i to się najlepiej e, nadaje do prezentowania na półce czy do jakichś tam wystaw. To po prostu będzie typowe światło w kawiarence. Światło jest mocne i jest dobrej barwy, także naprawdę to robi efekt. Samo to światełko już po prostu podwaja efekt samej kawiarenki. Także naprawdę na plus. No i kolejny przycisk już wyłącza całą opcję świetlną. E, muszę przyznać, że ten, kto wpadł na pomysł, żeby zrobić podświetlenie, które jest proste, bo to jest tylko drut z diodami, e, które jest połączone z e, takim wtykiem U S B obudowanym, To jest genialne połączenie, bo zobaczcie, jaki to efekt daje. Ja jestem w tym zakochany. Na pewno będę chciał zebrać resztę zestawów z tych takich mini modularów, jak ja to nazywam. A słuchajcie, cena nie przekracza, jeśli dobrze kojarzę, chyba dwieście złotych. Za dwieście złotych mamy dobrej jakości klocki, bo naprawdę one są dobrej jakości. Co prawda da się w niektórych momentach wyczuć, że to nie jest Lego, ale ogólnie nie mogę narzekać, bo klocki są dobrze spasowane, wchodzą na siebie, nie ma problemów z tym, żeby je złożyć, wszystko pasuje i jest dobrej jakości. Natomiast rzeczywiście ich tekstura troszeczkę odbiega od Lego. Nie jest to rzeczywiście sama jakość duńskiej firmy, ale jest bardzo bliska, co też mnie niepokoi, bo Lego za taki zestaw sobie zażyczyło osiemset złotych. Tutaj mamy coś nieco, nie coś ponad stówę, więc no różnica jest i mamy jeszcze oświetlenie, za które Lego by sobie policzyło dodatkowe sto pięćdziesiąt złotych. A także Chińczycy tutaj stanowią niebezpieczną konkurencję dla naszej europejskiej ulubionej firmy. Co w sumie dobrze, bo konkurencja nie jest niczym złym, bo zyskujemy na tym my, konsumenci, więc mogę tylko to pochwalić. Ja Wam powiem szczerze, że jest to pierwszy mój zestaw z Cady, a bałem się trochę go składać, bo <laughs> mam złe doświadczenia z chińskimi klockami, a firma CaDa odmieniła moje myślenie na ten, na ten projekt. I jestem pewien, że teraz będę chciał zebrać wszystkie te takie kamieniczki czy budynki z japońskiej ulicy i je złożyć w jedną całość, bo sam osobiście posiadam kolekcję modularów z Lego. Uwielbiam modulary, a jak zobaczyłem, że to są praktycznie też takie mini modulary, tylko że innej firmy, a w dodatku jeszcze mamy domki japońskie, no to już jestem kompletnym fanem. Także możecie się spodziewać więcej ilość, więcej zestawów z tej firmy i nie jest to po prostu to, że oni mnie sponsorują, bo jestem za mała płotka, żeby mnie sponsorować, całe szczęście. A to jest po prostu to, że jestem zachwycony tym, że jest konkurencja, jest coś innego, jest coś świeżego i można spojrzeć na to z innej perspektywy, niekoniecznie tylko Lego. A także jeśli macie coś przeciwko, to dajcie znać w komentarzach, że nie powinienem tego robić, ale ja i tak pewnie zrecenzuję resztę zestawów. No i co, jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, a z chęcią przeczytam Wasz komentarz na tą sprawę. Ja tymi klockami jestem pozytywnie zachwycony, a zachęciło mnie to do kupna kolejnych zestawów. No i co, i widzimy się w kolejnej recenzji. Trzymajcie się i cześć.